Dzień dobry kochani, witajcie. Kontynuujmy sobie nasze zaprzyjaźnianie się z Luizą, by stawała się nam coraz bliższa i <clears throat> wypraszała nam, przybliżała ten dar życia woli Bożej, bo ma taką łaskę, może z woli Bożej upraszać, rozdawać to życie najgłębsze z możliwych, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. A więc czytajmy sobie dalej, poznając ją bliżej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Dzień 21 października, <clears throat> przepraszam, 1888 roku dokonały się przepowiedziane mistyczne zaślubiny. Jezus po przyodzianiu jej przepiękną szatą ozdabia jej włosy wieńcem i okrywa ją welonem aż do stóp. W obecności świętej Katarzyny dziewica Maryja bierze rękę Luizy i Jezus wkłada jej na palec pierścień. Potem następuje uścisk i pocałunek Jezusa i Matki Bożej. Dnia 17 września 1890 roku zaślubiny zostają dokonane po raz drugi w obecności Trójcy Świętej i Niebieskiego Dworu. W 1894 roku Luiza i jej rodzina przenoszą się do mieszkania przy ulicy Ospedale Vecchio 14, obecnie ulica Luizy Piccarrety 27. W tej nowej siedzibie spełni się trzecie małżeństwo mistyczne, zaślubienie krzyża, mające miejsce 14 września 1894 lub 95 roku. Pan pojawia się jej jako ukrzyżowany. Kobieta widzi, że z najświętszych ran Jezusa ukrzyżowanego wychodzą promienie światła, które kierują się do niej. Tak, mówi Luiza do Jezusa, daj mi rany, ale spraw, aby wszystko pozostawało ukryte między mną a Tobą. Otrzymane przez Luizę stygmaty pozostaną na zawsze niewidzialne, ale nie będą bezbolesne. Luiza następnie widzi otwierające się niebo i schodzącego świętego Jana, który niesie krzyż, a także Matkę Bożą Królową i wielu aniołów. Gdy Luiza zostaje położona na krzyżu, liczne dusze z czyśćca wzlatują do nieba i wielu grzeszników się nawraca. Niewymowne cierpienie i nieopisane radości zalewają serce Luizy. To nie pozostanie odosobnionym wydarzeniem, lecz będzie się ponawiało wiele razy podczas jej życia, bez zewnętrznych oznak.
Tak samo będzie się powtarzało inne doświadczenie, jakie Jezus każe przeżywać Luizie. Wyjście duszy z ciała. Dotąd to oblubieniec Jezus udawał się do Luizy. Teraz Luiza będzie musiała iść do Jezusa. Te coraz częstsze ekstazy stają się dla niej prawdziwą, rzeczywistą szkołą. W wielu kontaktach bowiem dowiaduje się, jak bardzo jej Jezus jest obrażany przez nieuczciwość, bluźnierstwa, brak miłości bliźniego, fałszywą pobożność, także kapłanów. Jednak nie brakuje także spotkań z kapłanami świętymi, których posługa ukazuje się jej w całej wzniosłości. Ona rozumie, że we mszy jest cały fundament naszej najświętszej religii. Jej dusza staje się siedzibą tych samych mocy boskich, którymi się karmi. Żyję już nie ja, nie tyle dla Boga, <clears throat> co z Bogiem. Nigdy żadnej skargi, nigdy nie okazało gestu rozczarowania wobec woli Bożej, takiej, jaka jej się objawiała w codziennych okolicznościach. Zawsze widziano ją siedzącą, wspartą na poduszkach, mającą naprzeciw krzyż, w którego ustawicznej kontemplacji Luiza kształtowała swoje życie. 64 lata w łóżku, całe długie życie. Ta dusza, cała należąca do Jezusa od 1882 roku, miała wtedy 17 lat. Do 1947 roku żyła na przerażającym krzyżu, naprzemiennie doświadczając odczuwalną bliskość Jezusa lub pozostając w skrajnym opuszczeniu, cierpieniu, w milczeniu i modlitwie. Ta dusza, nie posiadająca praktycznie żadnego wykształcenia, która ukończyła pierwszą, co najwyżej drugą klasę szkoły podstawowej, musiała napisać wbrew swojej woli i jedynie z posłuszeństwa spowiednikom historię swojego życia oraz poufałości i zawierzenia naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, życia w woli Bożej w celu poznania odwiecznego dekretu objęcia przez Niego panowania w Kościele i w całym świecie. Przez posłuszeństwo nakazane przez Jezusa, popierane przez jej spowiedników, Luiza zawsze przez nich zobowiązana w ciągu 39 lat musiała spisać niczym dziennik 36 tomów Księgi Nieba oraz inne pisma i modlitwy. <clears throat> Pisze o niej święty Annibal Maria di Francia w prezentacji książki 24 godziny męki, wydanej po raz pierwszy w 1915 roku. Nie możemy przekazać rękopisu, imienia, nazwiska, miejsca zamieszkania itd., ponieważ byłoby to upokorzeniem jej w najgwałtowniejszej z udręk, w najbardziej wyczuwalnym odosobnieniu duszy i ciała.
Ona chce żyć w samotności, ukryta i nieznana. Za nic w świecie nie chciałaby zapisywać intymnych i przeciągających się rozmów z uwielbionym Jezusem, prowadzonych od najmłodszego wieku aż do dzisiaj, a które ciągnąć się będą kto wie jak długo jeszcze, jeśli sam nasz Pan tak nakaże, zarówno osobiście, jak i za pośrednictwem kierowników, czemu ona poddaje się zawsze z ogromną czułością oraz z wielką moralną siłą, wielkodusznością, ponieważ pojęcie, jakie ma ona o świętym posłuszeństwie, nakazałoby jej odmówić nawet wejścia do raju. Zadziwiające. <clears throat> Nadzwyczaj czarujące są upomnienia lub rozmowy, jakie prowadzi z panią posłuszeństwem, jak je nazywa, jakby chciała uwolnić się od podległości jej, do czego jest zmuszana. Mówi do niej jak do wielkiej księżnej lub królowej, która surowo podporządkowuje ją sobie albo wyobraża ją sobie jako zbrojnego rycerza, który uderza ją, kiedy tylko ona sama chce się jemu sprzeciwić. Istotą jest to, <clears throat> że ta dusza pozostaje w straszliwej walce między potężną, przepotężną miłością do życia w ukryciu, a nieubłagalną władzą posłuszeństwa, któremu bezwzględnie musi wierzyć. I posłuszeństwo zawsze ją zwycięża. I to stanowi jedną z najważniejszych cech prawdziwego ducha, solidnej i wypróbowanej cnoty, ponieważ chodzi o 40 lat, w których z potężnym gwałtem zadawanym sobie samej poddaje się wielkiej pani, która nad nią góruje. Luiza zna ojca Annibale Maria di Francia od około 1910 roku i od listu datowanego na dzień 20 marca 1911 roku. Rozpoczyna się między nimi intensywna korespondencja. Będą złączeni wzajemną, głęboką duchową przyjaźnią, która da okazję do wielu wydarzeń, jak opublikowanie niektórych pism Luizy. Ta więź będzie trwała do śmierci kapłana, która nastąpiła w czerwcu 1927 roku. W okresie, w którym rozpoczęła się ich znajomość, był on znany jako założyciel zgromadzeń Córek Bożej Gorliwości oraz rogacjonistów. Pisma Luizy budzą zainteresowanie ojca Annibale, który przekonany o ich wartości i pożyteczności odczuwa potrzebę ich wydania. Po raz pierwszy w 1915 roku publikuje Zegar męki naszego Pana Jezusa Chrystusa, który będzie miał kolejno 5 wydań. Do wydania z 1917 roku zostaje dołączony traktat o Bożej woli. Ojciec Annibal Radzi swoim instytutom wprowadzenie medytacji zegara i zwraca się z apelem do biskupów, aby to samo zalecili innym instytutom zakonnym. W 1915 roku ojciec Annibal zaprasza Luizę, aby przeniosła się do domu Córek Bożej Gorliwości w Trani. Jednak chociaż Luizie podobałoby się ta myśl życia z zakonnicami, odczuwała jako Boże polecenie, że nie powinna opuszczać Corato. Zatem w 1919 roku ojciec Annibal decyduje o budowie w Corato domu sióstr Bożej Gorliwości oraz sierocińca, aby tam udzielić gościny Luizie. Wspomożony darowizną teraz przez siostry Cimandono zabiera się do dzieła i rozpoczyna budowę, która jednak zostanie ukończona dopiero po jego śmierci. Zatrzymajmy się tutaj, by kontynuować, jeśli Pan pozwoli, w następnym odcinku dzieje Luizy, by ją poznawać bliżej i zaprzyjaźniać się z nią.